Ognisko w chłopach, jesteśmy na urlopach, siedzimy sobie w rzędzie, wesoło dzisiaj będzie. Cyc, cyc, hau, hau, cyc, cyc, miau, miau, rozlega się dokoła. Cyc, cyc, miau, miau, cyc, cyc, hau, hau, to świerszcz z Wedelkiem woła. Siedzimy sobie w kupie i wszystko mamy w nosie. Siedzimy z wami Asia, u boku mami Hasia, a dalej grupka dzieci i czas wesoło leci. Cyc, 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 świerszcz gra nam na skrzypeczkach. Miau, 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 mruknęła nam koteczka. A nasza cudna Ula ziemniaki w popiół wtula. Zaś Darek ku uciesze kiełbasę dla nas piecze. Hał, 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 zaszczekał w dali pies. Hip, hip, hura, hip, hip, hura, bo fajnie tutaj jest. Siedzimy sobie w chłopach, w domu i przy namiotach. Wiaterek ciepły wieje, morze na falach gra. A szkoda nam wyjeżdżać, wypadła z oka łza. Cyc, cyc, hał, hał, cyc, cyc, miau, miau, rozlega się dokoła. Cyc, cyc, miau, miau, cyc, cyc, hał, hał, to świerszcz z Wedelkiem woła.
O, super! Mamy hymn agrochłopów.
Ładnie?
Super!
Ładnie, ładnie, tak? To
Świetnie.
Jeszcze powtórzymy za chwilkę.
Tak jest.
Powtórzymy na głosy.
Na dwa głosy.
Śmiało.
Miau.
Tak, najpierw na dwa, później na cztery, a później każdy osobno.
Ja proponuję to każdy z osobna po 12.
Po 12 czy po 12?
Już w tym momencie proponuję też już po 12 i nie nagrywasz tego więcej, nie?
Dobra.
Albo ewentualnie.